Trudno jest zrobić dziś na Białorusi wiarygodne sondaże, dlatego ważne są analizy, może odczucia. I powstaje pytanie, ile procentowo Białorusinów rzeczywiście chce zmian, zmian demokratycznych, chce obalenia reżimu, chce demokracji i otwarcia Białorusi na Zachód. I oczywiście to ciężko rozważyć i nie lubię rozważyć na podstawie odczuć. Dlatego będę się wypowiadać na podstawie tego, że w dwa tysiące dwudziestym roku takiego wyboru, jak stawia się pytanie, dokonała oczywiście zdecydowana większość Białorusinów. Co się zmieniło od tego czasu? Reżim stał się wręcz totalitarny. Masowe i trwałe represje stali się jego sposobem na życie, a egzystencja w warunkach tych represji stała się dla Białorusinów stylem przetrwania. Do tego po sąsiedztwu zaczęła się wojna, której widmo jest wyraźnie odczuwalne w kraju, jak wynika z sondaży, które można jeszcze przeprowadzić na Białorusi. Większość Białorusinów odpowiada jednoznacznie, że nie chcą, aby Białoruś w tym brała udział, brała udział w wojnie. Tylko trzy procent chce, aby Białoruś uczestniczyła po stronie Rosji w wojnie, którą prowadzi przeciwko Ukrainie. Jak w takich warunkach opisać stan społeczeństwa i jego pragnienia? Chcemy, żeby to się skończyło, a to oczywiście może zakończyć się tylko w jeden sposób. Koniec reżimu Łukaszenki i zmiany demokratyczne. Jednak dziś sytuację znacznie komplikuje tocząca się wojna i zrozumienie, że istnieje czynnik rosyjski, który nie jest jeszcze na tyle słaby, aby nie ingerować we wewnętrzne sprawy Białorusi. I w tym sensie niezwykle ważne jest, aby Zachód zajął jak najbardziej aktywne i probiałoruskie stanowisko, wyraźnie wskazujące, że niepodległość Białorusi nie może być kwestionowana, a Białorusini są mile widziani na Zachodzie. Białorusini mają prawo na wybór europejski. W tym sensie bardzo ważnym sygnałem jest deklarowana gotowość do rozpoczęcia negocjacji z Białorusią w sprawie umowy o przystąpieniu do Unii Europejskiej. Deklaracja. Teraz. A dlaczego nie? I te rozmowy o przystąpieniu mogliby nastąpić zaraz po przemianach demokratycznych. To jest motywacja dla większej części Białorusinów, dla sił demokratycznych Białorusi. Niezwykle ważne jest, aby ten przekaz dotarł do Białorusi tak szeroko, jak to możliwe. Niezwykle ważne jest wsparcie go konkretnymi działaniami, jednak z których powinno być rozwiązanie problemu wizowego.
I problem wiz to jest jeden z ważniejszych problemów. Należy szukać wszelkich dostępnych możliwości, aby Zachód był jak najbardziej otwarty dla samych Białorusinów, a jednocześnie wyraźnie oddzielał ich od reżimu Łukaszenki, oddzielał od reżimu w Rosji. Na reżimu Łukaszenki, na którego nacisk należy maksymalnie zwiększyć i jednocześnie otworzyć drzwi dla Białorusinów strategicznie i dziś poprzez wydanie wiz.